Witam wszystkich w kolejnym vlogu.
No co, no siema, siema internety. To jest kanał brata, więc nie powinienem nic mówić, nic się odzywać, no ale, ale jestem zawsze u niego, u jego boku, więc, więc mu pomagam w nagrywaniu, jak to mówią.
No, także jest e, brat ze mną. No i co? Dzisiaj, jak możecie zauważyć, nie żniwa, nie kombajn w polu, mimo że już tam y, sąsiedzi mu co, ale my nie, bo brat tutaj już był dzisiaj w polu i stwierdził, że co?
Ktoś tam, coś tam działa, o. Że pszenica jest, yy, jakby to powiedzieć, wilgotna, bo yy, yy, wczoraj padał deszcz, bardzo, bardzo, bardzo burz, burza, ulewa, tak, i bardzo intensywny deszcz, w polu jest yy, mokro, słoma jest mokra i ziarno jest, powiedzmy, takie, takie miękkie, no.
Deszcz? To chyba była ulewa, urwanie chmury. No.
Więc yy, no nie, nie ma sensu tam ktoś muci jęczmień, ktoś pszenżyto, ale moim zdaniem to jest, nie nadaje się do niczego, więc po co sobie robić problem po, na potem?
Tak, mimo że się nie ma suszarni, bo nie, nie wierzę, że mają.
Tak, u nas nikt nie ma suszarni, tak.
Tak, dlatego takie mucenie, no to jest niemucenie. E, mimo że możecie zauważyć, że ciągnik jest przygotowany chyba z przyczepą.
Jeden z przyczepą, drugi...
Tak, wczoraj, wczoraj miał być, wozić zboże.
Nie, a tu niecałe dwa zbiorniki i trzeba uciekać.
Tak, niestety z pola trzeba uciekać. Oczywiście bestia cały czas przy przyczepce. No i co, a my się dzisiaj zajmujemy...
O, tutaj musimy jeszcze, widzisz, nie ma wcale.
Ale co tam było?
A coś było, to coś, zawsze coś sobie przykleimy. Taką żółtą.
No na taką szerokość nie wiem, czy znajdziesz coś.
No.
Eee, jak możecie zauważyć, zajmujemy się...
Przyklejaniem naklejek.
Tak, naklejeczki dzisiaj, mamy czas, możecie zauważyć, profesjonalnie, elegancko, jest odtłuszczone. Zaraz zobaczycie, czym odtłuszczamy. Tutaj wiadomo, jakieś tam pęcherzyki po prostu no, wyjdą, ale z daleka tego nie widać, tylko z bliska. Ważne, że jest elegancko, ładnie naklejone, nie odchodzi nigdzie i miejmy nadzieję, że nie odejdzie przez najbliższe kilka lat. No. Także naklejki naklejamy. Te, co oczywiście zamówiliśmy, co przed żniwami braliśmy i Wam pokazywaliśmy. Otwieraliśmy paczkę. No i naklejeczki są. Mamy całe to pudełeczko z tymi naklejkami. I co? I oczywiście zacznijmy, nie ma loko- bez lokowania produktu, bo mi nikt za to nie zapłacił.
Pa. Dobra, pan Tadziu.
Pan Tadziu? Nie no, pan Tadeusz. Tadzik, jak to by ktoś powiedział.
Weselna, weselna wódka.
Tak, brata weselna wódka, polska wódka, o!
No ja, no pan Tadeusz.
czterdzieści wol. Procent.
Wolec.
Ja mówię, wol, to, to jak to pierdolnie, to ja mówię, jak to woltnie.
<laughs> Wo, wo. To nie z mojej winy.
No.
No, dobrze. Po prostu tym sobie odtłuszczamy re resztki z naklej kleju, no.
To... E, tak. Tak, tutaj e, posłuchałem widzów.
Suszarą schodzi
Znowu lokowanie produktu, reklama oczywiście musi być.
Philips Solid Compact tysiąc czterysta.
Philips. Tak, tysiąc czterysta watów.
Tak.
Brat tutaj się już rozpędza, już chcę wszystko powiedzieć. No dobra, no jak tak chcesz.
A kurczę, no.
No jak widzicie, kurde, głowica jest zarąbista, możemy suszyć.
Dobra.
Wyjść na drogę i suszyć jakieś, kurde, dziewczyny, czy nawet policjantów.
Tak. Dobrze, Grzesiu, odtłuszczaj, wycieraj, powoli zajmujemy się, żeby to widzowie widzieli, jak to będzie ładnie zrobione.
Tak.
W sumie y,
Dwie naklejki zostały już odklejone. Mamy już odklejone. Eee, dawaj tutaj.
będziemy tak lali, nie będziemy tego mocać przecież, bo ty to tak chciałeś, ale to tak zlejemy, bo, bo resztę trzeba wypić, bo szkoda.
No. No i ty, kurde, wódzo. Kto to będzie pił? Bo ja na pewno nie. No. Zanim nakleję, bo tutaj mamy już miejsce po starej naklejce. Trzeba to oczywiście przetrzeć i odpuścić W D wodą. Te miejsca najbardziej, co zaszły kurzem. Wódeczka dobra jest.
A i tutaj zrób, tu będą te naklejki boczne, wiesz?
Wódeczka dobra jest.
To też weź to odtłuszczaj.
A to już żeś wyta- ten? Na, na, nakleimy na razie jedne chociaż.
Tak, wytar... Dobra.
Bo ja chcę nakleić jedne, powycieraj to ładnie. Chociaż jedne chcę. Wzięliśmy nawet papier ścierny, a, ścierny, ale niestety strasznie niszczy lakier, dlatego też zrezygnowaliśmy z tego. E, tu jest nasz rekord pięćdziesiąt sześć.
No, niech będzie rekord.
<laughs>
Mi to jest obojętne, żeby ino był.
Tak. E, masz, wsadź te, te naklejki. To jest Bizona. Niech się nie niszczą.
To też tu przykleimy sobie.
A tutaj mamy rekorda naszego, czyli Bizon Rekord Z zero pięćdziesiąt sześć. Powinno być super. No ale przyszło rekord. No jak już przyszło rekord, no to, no to będzie nasz rekordowy kombajn, w końcu wersja eksportowa.
Tak zrobili, to tak.
No i naklejka będzie ciut za duża. Ha!
Większa, ładnie będzie wyglądać.
Zarąbiście to będzie w końcu wyglądało. Nie wiem, czy czasem te dwie boczne nie zostaną, a przykleimy tylko tą. A drugą byśmy przykleili na kabinie.
Aha.
Bo te, tamte dwie są takie same i niezniszczone. I tą chyba tu przykleimy.
Dobra, to dawaj.
Tylko daj nam jeszcze tego. E...
Odtłuszczona jest całe, dalej też.
No. O, taką nadzieję, bo ja widzę, że...
Tak, możemy. No. Dobra, przyklejajmy.
O, ja nie wiedziałem, że ona taka duża będzie. Yy, szmatka musi być.
Wytarte.
Nie wytarte. Ty nie wiesz, że pęcherzyki musisz. Czekaj, na wymiar. No, gdzieś coś takiego.
No.
W tym miejscu od tego zaczniemy, żeby zakryć to. Trzymaj.
Dobra, jeszcze, ale niedobrze jest.
Dobrze jest, ładnie. Paznokcie mam, kurde, nie to co u baby, ale... Ale też są w miarę dobre.
Wejrzysz, no nie rób mi tego, zwłaszcza przy nagrywaniu.
Czekaj.
O, mam, dobra.
Masz już? No.
Super, mam cię. Czekaj, to sobie tak odkleję. Ty przytrzymaj.
Ja to będę trzymał. Dobra, tak jak teraz.
No to trzeba zasłonić to. Dobra. To podwinę. I lecimy z nową naklejką, dobra. To jest ścierka?
Zawsze to jakieś tam będę z poprzedniego malowania, więc to się tym nie przejmuj.
Tak, ale, ale teraz wiesz, że będzie dobrze naklejona. Zróbmy to chociaż raz w życiu, zróbmy coś profesjonalnie, nie?
Dobra. A zaraz ci ktoś powie, że to i tak nie jest profesjonalnie, bo powinieneś nagrzać naklejkę suszarką, jak przyklejasz.
A, głupoty godają.
Wtedy lepiej, lepiej chyci. Drugi powinieneś odtłuścić czymś innym.
Czym, kurde? Wódka to już chyba najlepiej odtłuszcza.
Tak.
No. Nie dość, że... Uuu, musisz naciągać.
Czekaj, bo... No. Ale tam taki psikusek mały. Czekaj, daj na chwilę.
Mm.
O. A, tu jest krzywo.
No.
Uj, jakby, jakby ktoś pierdzielnął kombajnem gdzieś, ale to też jest możliwe, bo na pewno nie ja.
Dobra, tam tyle. Ciekawe kto.
Bo to jest, bo ta naklejka taka już była tam wcześniejsza, więc...
Ani nie.
O.
Dobra, trzymaj jeszcze. Kurde, nie no, świetnie to wyszło. Tylko szkoda, żeśmy nie obliczyli sobie ile od ile. <laughs>
Dobra, no już jest problem, no ale co to za problem? Tak będzie i koniec.
Ważne, że jest nowa naklejka.
Nie jest tak tragicznie.
No. Tu i tak pod spodem jest lakier jaki jest, już to są te wypukłości po, po wcześniejszym.
Obliczyć, po co obliczać? Bez... Tak, tak. Mniej więcej było, wiesz, porówno z jednej i z drugiej.
Tak, ale patrz tu.
No to zaraz zobaczymy. Półtora mniej więcej.
No. <laughs> A tu dwa.
Niecałe dwa.
<laughs> No widzisz?
No i git.
Ja to jednak mam, mam wzrok jeszcze, ja sokoli wzrok mam jeszcze.
To nie o to chodzi.
Może noszę okulary, to mam sokoli wzrok. Dobra, i ta jedna zostaje tutaj z tyłu. Ciulowo będzie się to troszeczkę oznaczać, ale... Ale jest świetnie. I lecimy z kolejnym tematem.
Bo...
Pokaż te naklejki. Jakie tam masz teraz naklejeczki. Brat tutaj tak przemyślał sytuację i tak bardzo chce. Oczywiście nie spożywamy alkoholu podczas prac. Zwłaszcza wódki, bo wódka nam nie smakuje.
Nie.
Nie no, w sumie bratu pewnie smakuje. Jemu wszystko co weselne to smakuje. No, ona większa raczej nie będzie, to gdzieś na te... Na te tyle.
No ale taka mała.
Dobra.
Czekaj. O.
Dobra, jeszcze z drugiej strony.
Tak bym chciał to zrobić.
No. Trzeba ten kurz, ten syf jeszcze wydrapać z tej powierzchni.
Dobra, będzie, wystarczy gdzieś. Teraz będziesz jechał w drugą stronę, od tej strony odkleisz. Wiesz?
Mhm.
Gdzie tu zacznę?
Akurat mamy czas, bo nie mamy co robić. Jak inni se mucą.
I jeszcze mamy smarowanko, no ale to dopiero później jest czas na to.
Ech. I to na...
Bo dzisiaj i tak nie będę nic robił i tak. O, bo się, bo się sypie z góry, lepiej to przyklejaj szybko.
Kurde.
Nie, nie, nie wiesz, bo to i tak będzie zakurzone. Tak, o, tak mniej więcej jak teraz. Nie musi być super od linijki, bo to... Ja wiem, że lepiej by było, ale... O, dobrze jest. Nie za wysoko, nie za nisko, nad bizonkiem. To nie fabryka.
Dobra, daj mi szmatę. Bo już widzę, że jest kurde problem. No i trzymaj. No, ciągnij. Tylko na, naciągaj, naciągaj ją. No, dobra.
Trochę, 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 ale no. Trochę my zboczyli z kursu.
No. Co, będą strzałki do góry.
No, strzałki do góry w chmury.
No. Będą strzałki do góry i koniec. No nie, co zrobisz? Nie zrobisz to tego superaśnie. Mimo że każdy by chciał. Pana Franca.
No i co, to też tak mniej więcej tu?
No, tylko zacznij tak od początku chociaż, nie?
Tu?
No, ale no i dociągnij ją.
No bo to się, to się tak, czekaj, czekaj.
No i nie wyjdzie ci. Chyba że też do góry ją damy.
Tak zrobi, o tak zrobimy jak tamte mniej więcej.
No.
No tak musi Grzesiu być, nie musi być nie wiadomo jak.
No.
Nigdy ci nie wyjdzie tak, no musiałbyś, kurde, nie wiem jak to zrobić fachowo. No to teraz jak dwie są tak mniej więcej, to idealnie to weszli.
No.
No nie?
Będzie. Jak na ten kombajn to będzie.
Super.
No i tę dwudziestkę teraz. Tam mamy dwanaście.
Dwunastkę. Była dwudziestka, nawet się odznacza. Yy, suszarę muszę jeszcze. Bo to wcześniej, żebym to wysuszył.
Dali dwanaście, niech będzie dwanaście.
Da, niech będzie dwanaście. A miało być dwadzieścia. No i ten stary ręcznik.
To się nic nie da starym, to trzeba od razu. Od razu ci robią trzeba wódą.
No, dawaj te z tą wódą. To powiesił, ja tą objadę w tym tym.
O.
Musisz jeszcze namoczyć, bo to wysycha. Bo jak suszę, to to schnie. Nie oszczędzaj mu wódkości. To, oj, tak chciał, kurde.
O. Byłem trochę, no to że...
Coś tak zejść do rypo. Chytry dwa razy traci, zawsze tak jest. I to ja się zgodzę z tym wszystkim. Chytry dwa razy traci.
Pazerny?
Czy pazerny? Nie, chytry. O.
Dobra Grzesiu, lepiej nie zrobisz, wystarczy. I weź zetrzyj to.
No proszę. O.
Moim zdaniem jak chyci do starego kleju, to powinno obydwa kleje trzymać. Bo ten klej się po nagrzaniu klei dobrze. No.
Mhm, takie proste.
Kurde. Sławek. Ruszę się.
O. Tak, żebyś sobie od góry chycił jakoś. Kurde. Oj, będzie dwanaście to dwanaście.
Proste jest?
Tak.
Jesteś pewny?
Tak. A jak będzie krzywo, to będzie krzywo. Dobrze jest tak teraz, przyklej tą te górne. No, puść.
Łatwo ci powiedzieć puść. Kurwa, wiedziałem. Więc ta naklejka chyba będzie nieudana. Za chuja, kurde.
Co się stało?
Gówno już z niej będzie.
Dlaczego? Przyklejaj tak jak jest. Przyklej. Nie przejmuj się tym. Co zrobisz? Jak to się nie uda, to się nie uda i tyle. Wyszło? O, i widzisz, wyszło.